All my peaks back home and abroad. My name is Joe seven uh, the optimist. Here we go, here go, we go. Like you do with luck, I rock the cool spot. Meditate base with the treble on drop. Rock cats in the backyard, puffing the top, With the lump in the drum, always on the run. I give what they want, no matter where they're from or locally flow. Penetrate the zone with big tracks. Rock your air max. Hold your position and avoid the trash. And catch the vibe and high five your man. Big shout out to my Dziękuję pięknie parom grupy pierwszej. Parę z numerem 842. Poproszę do sędziego organizacyjnego. Para numer 842. Na parkiecie powoli witam drugą grupę. Drodzy Państwo, ja czytałem taką książkę jak to robić, żeby dzieci nas słuchały. Młodzież również, ale zastanawiam się, jak to zrobić, żeby młodzież czytała ze zrozumieniem. Pochodzi tutaj o to, że pary bardzo, bardzo zmieniają, dowolnie wychodzą w grupach, których chcą, a to jest wyraźnie napisane, w której grupie, która para powinna się zaprezentować. Bardzo Was proszę, kochani. To dla Waszego dobra. Zapraszam drugą grupę bardzo sam wy. All my peaks back home and abroad. My name is Jolistic Seven the Optimist. Here we go. Here we go. Here we go. Like a crew who will lock I rock The cool spot Meditate bass with the treble on. Drop down. Cats in the backyard puffing the truck. With the lump in the drum. Always on the run. I give them what they want. No matter where they're from. Or we'll look at the globe. We penetrate. Dziękuję pięknie, brawo za par grupy drugiej. Zapraszam na parkiet pierwszą grupę par do Czaczy. W Czaczy sędziowie do finału typują jeszcze sześć par. Co najmniej sześć par ma szansę, aby znaleźć się w kolejnej rundzie turnieju. Zapraszam do Czaczy.